Witam wszystkich w dziesiątym vlogu na kanale. Eee, dzisiaj siejemy rzepak. dwudziestego czwartego sierpnia. Eee, sieję w tej chwili odmianę Quartz, a na poprzednim polu na hektarze siałem odmianę Derrick. Eee, sieję trzy i pół kilo na hektar. Po próbie kręconej wyszło trzy sześćset, no to nic nie przestawiałem, tylko zabrałem się do roboty. Jak widzicie, w tym roku założyłem y, znaczniki. W tamtym roku jak siałem M T Z-em, y, no to w M T Z nie było tyle wyjść hydraulicznych, żeby podłączyć jeszcze i te, i znaczniki. No a że Belarus już ma dwie pary wyjść, czyli łącznie cztery, jeden spustowy, czyli pięć. Yy, no to założyłem. Wiadomo, trochę lepiej jest. Chociaż pewnie ktoś powie, że przy dwu i pół metrowym zestawie i tak się jeździ raz koło razu. No tak, prawda. Tyle, że w tamtym roku jak jeździliśmy, yy, to trochę bardziej się, troszkę za dużo się robiło zakładu. No i potem wychodziły takie grzyby, takie, takie, takie szczoty. No a tutaj mam nadzieję, żeśmy ustawili yy, to dobrze. No to się okaże, jak wszystko zejdzie. Opsa. Bardzo mnie cieszy to, że tak, taka liczba wyświetleń była pod ostatnim vlogiem. Miło mi, że, że jednak ktoś słucha tego mojego gadania. Chociaż są i tacy, którzy, którym się to nie podoba, a w szczególności nie podoba się Belarus. No ale to już nic się z tym nie zrobi. Ale trochę, szczerze mówiąc, to mnie denerwuje, że ciągnik tego typu, czy inny, wschodni, czy, czy, czy z, czy z innych krajów jeszcze, to to jest, jak to mówią, gówno. Albo zachodni, zachodni tylko i wyłącznie. No ale ludzie nie mogą zrozumieć tego, że Kupiłem taki traktor, na który... Że, kupiłem traktor, żeby mi było stać na jego utrzymanie. Czyli, że jak coś mi się yy, w nim popsuje, to sobie sam zrobię praktycznie i części są wszędzie dostępne i tanie. A tak jak w zachodnich niektórych, nie mówię, że są złe, broń Boże, bo też mi się podobają, tak. Ale w tamtym jakby coś się popsuło, no to tam już są koszta tysiąca. No ale to ludziom jest ciężko zrozumieć. Ale nie ma się tym, nie ma się co tym przejmować za bardzo. Ten tydzień się zapowiada bardzo ciężko, bo bardzo dużo pracy będzie, bo już w tym momencie tata kosi łąki i lucernę. Trzeba będzie robić sianokiszonkę. No jak się pozbiera wszystkie, wszystkie trawy i niedługo zejdzie i od nowa trzeba będzie orać pod jęczmień ozimy, a potem pod, pod pszenicę. No ale jeszcze po drodze kukurydza. Ale w tym roku kukurydza wydaje się być ładna. Chociaż już widziałem, niektóre y, miejsca są połamane i nie wiem, czy nie, nie stacjonują tam dziki. Bo na poprzednim polu jak siałem, to normalnie takie uprawione pole i było widać, jak dziki y, poryły. Także jest tego od groma jeszcze trochę. I dlatego ciekawe, co będzie w kukurydzy. Ale chyba dzisiaj wezmę dronem, przelecę nad tą kukurydzą i zobaczę, co tam się, co tam się dzieje. Ale już niedługo będzie ten okres, kiedy każdy już zacznie kosić. Dwa lata temu o tej porze to już kukurydza była ścięta, był obornik wywieziony yy, i już było skruberowane. Ale ten rok jest troszkę inny. Rok rokowi nierówny. Ale to już nie od nas zależy, prawda? Sieję na tym samym polu, co, yy, co nagrywałem vloga z orki. Prędkość, z jaką sieję, to jest siedem osiem na godzinę.
Jeżdżę na trójce, na polowych. Głębokość siewu, no to tam około patrzyłem dwa trzy centymetry. Bo wypytałem się dużo, yy, wypytałem się paru osób yy, o, o siew tego rzepaku. No bo praktycznie no pierwszy raz sieję rzepak, tak, i no i żeby mi to w miarę wyszło, trzeba było trochę podpytać. No i każdy mówił, żeby, żeby płyciutko zasiać. No i tak też robię. Ale przy tej wilgoci, która jest, no i w miarę jest ciepło, to ten rzepak niedługo powinien już być na wierzchu. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy ten vlog mi się udał, czy też nie. Bo jakoś tak średnio dzisiaj mam wenę do gadania, ale powiedziałem, że nagram, no to nagrywam. Dlatego napiszcie w komentarzu, czy, czy się podoba, czy nie. I w tym miejscu się z wami chyba pożegnam. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym vlogu albo filmie. Trzymajcie się, cześć.